Pęcherzyk żółciowy. Barwienie hematoksyliną i eozyną. Omawiany preparat przedstawia przekrój przez ścianę pęcherzyka żółciowego wybarwiony metodą hematoksylina-eozyna. Ściana pęcherzyka żółciowego zbudowana jest z błony śluzowej, błony mięśniowej oraz słabo rozwiniętej błony surowiczej łączącej się z otrzewną. W części pęcherzyka zwróconej do wątroby błona surowicza styka się z tkanką łączną torebki wątrobowej. Błona śluzowa obkurczonego pęcherzyka wytwarza liczne fałdy, które znikają, gdy pęcherzyk ulega rozciągnięciu. Na preparacie widoczne są liczne mostki łączące poszczególne fałdy śluzówki, w efekcie czego w dolnej części błony śluzowej widoczne są uchyłki, jedynie wyglądem przypominające gruczoły jelitowe. Błona śluzowa wysłana jest wysokim nabłonkiem jednowarstwowym walcowatym, którego powierzchnia pokryta jest mikrokosmkami, co wskazuje na jego czynność resorpcyjną. Na preparacie dobrze widoczne są cechy charakterystyczne dla tego typu nabłonka. Jedna warstwa wysokich, ściśle przylegających do siebie komórek z owalnym, euchromatycznym jądrem komórkowym zlokalizowanym w przypodstawnym obszarze cytoplazmy. Jako że jest to nabłonek jednowarstwowy, każda z komórek ma kontakt z błoną podstawną. Pod nabłonkiem znajduje się blaszka właściwa błony śluzowej, zbudowana z tkanki łącznej luźnej, w której widoczne są naczynia krwionośne. Ściana pęcherzyka pozbawiona jest obecności blaszki mięśniowej błony śluzowej oraz błony podśluzowej, czego konsekwencją jest bezpośredni kontakt blaszki właściwej błony śluzowej z błoną mięśniową. Komórki mięśniówki gładkiej wchodzące w skład tej warstwy mają przeważnie układ spiralny, choć zdarzają się także widoczne przekroje o przebiegu podłużnym i okrężnym. Najbardziej zewnętrzną warstwę ściany pęcherzyka żółciowego w omawianym preparacie stanowi błona surowicza, gdzie wybarwiona na kolor jasno-różowy tkanka łączna wiotka pokryta jest międzybłonkiem, czyli nabłonkiem jednowarstwowym płaskim. Główną funkcją pęcherzyka żółciowego jest gromadzenie oraz zagęszczanie żółci. Odbywa się to przez wchłanianie wody i elektrolitów przez komórki nabłonkowe wyścielające pęcherzyk, a następnie ich transport do naczyń włosowatych zlokalizowanych w blaszce właściwej błony śluzowej. Reabsorpcja wody z żółci jest jednym z czynników biorących udział w tworzeniu kamieni żółciowych w świetle pęcherzyka lub przewodów żółciowych. Przesycenie żółci cholesterolem prowadzi do powstawania kamieni cholesterolowych, natomiast obecność kamieni pigmentowych świadczy o obecności w żółci nadmiernej ilości niesprzężonej bilirubiny.